Witam serdecznie, nazywam się Mikołaj Krawczyk i mam ogromną przyjemność czytać książkę wydawnictwa Czarne pod tytułem Tatuaż z tryzubem, której autorem jest Ziemowit Szczerek. Towarzystwo siedzi więc i czeka w napięciu. Szuka na siłę wszystkich pozytywnych stereotypów na temat Polaków, jakie mu przychodzą do głowy. Negatywne, których jest zapewne znacznie więcej, odgania. Nie jest to łatwe. Polacy to kulturalny naród. Wszyscy grają Chopina i wszyscy mówią po francusku. I co niedzielę słuchają mszy katolickiej. Po każdej potyczce ustawiają ołtarz polowy i wychwalają Pana. A przed podniesieniem, tydzień w tydzień, doprowadzają przed ołtarz związanych drutami brańców, sokoły nasze. I każą im się ukorzyć przed tym ołtarzem. Ale nasze sokoły stoją i klękać nie mają woli. Zapraszam i zachęcam do wysłuchania audiobooka pod tytułem Tatuaż z tryzubem, czy też przeczytania książki, ponieważ rzuca ona zupełnie inne światło na to, co teraz się dzieje w naszym trudnym czasie i dziwnym świecie, dziwnych czasach. Także myślę, że to jest bardzo ważna pozycja, która pozwoli powiększyć spektrum naszego widzenia rzeczywistości. Zachęcam.